Witam wszystkich ponownie w dzisiejszym pięknym dniu, choć nie tak pięknym pewnie, jak nam się wydaje, bo będę chciał grać w Amnezję Dark Descent. Jest to straszak, jumpscare'owy mocno, więc zobaczymy, jak se poradzę. Uff, już sobie wyobrażam, że już się boję, a jeszcze nawet nie zacząłem gry. Normalnie, no, będę spał dzisiaj prawdopodobnie jak jakiś Włoch. Więc zaczynajmy grę. Oczywiście nie ma łatwego, więc oczywiście tak, bo <laughs> no wiadomo, zaczynamy. Zobaczymy sobie historię i przyjemności napędzane przez tą grę.
Don't forget. Some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me.
Spieszy się, więc coś nie ma być zapomniane.
I must hurry. My name is Daniel. I live in London at
Wiemy, że jesteśmy w Anglii, prawdopodobnie w wiktoriańskiej erze.
Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is I am Daniel.
A ma na imię Daniel oczywiście, nie? Nie wiem, czy będziemy o nim grać, Danielem, czy kimś innym. Ale to jest taka w sumie jednoosobowa taka gra bardziej, no, chodzi głównie o tą historię, to co się dzieje. A zobaczymy. Okej, leżę, spadają płatki. Jakieś płatki chyba róży, mi się wydaje. Choć wygląda to tak z koloru jak Sakura Blossom normalnie. Dziura w dachu. Okej. Jesteśmy w tej grze. <laughs> Zapomniałem, że można tutaj grać potki. Dobra. M. Follow the liquid trail i found the source. A musimy iść za tym płynem, żeby znaleźć źródło tego płynu. Więc idziemy znaleźć płynu. O, tu mamy jakieś rzeczy. Tam zamknięte. Okej, widzimy tutaj jakieś wiateł. Okej, tu jest. Ja lubię. A co to komu? Nie lubię korytarzy. Kurde, taki vibe normalnie 2016. Nie wiem, czy jest za ciemno.
Okej, tędy idzie. Co się dzieje? Tak będzie lepiej. Okej. Brama jest wielka, brama jest zamknięta i nie wyjdę. No! Podmuch wiatru. O, szafa. Bierzemy. O! Tinderbox. Aha, można sobie zapalać. Tu można się zamknąć w szafie, jak widzę. O, jakie spoko miejsce. Krzesło, które można przesuwać. Tu mamy palenisko. O, więcej. Nie ma picia takiego tutaj. Alkohol zły być. Proszę nie pić. Kolejna szafa, trzeba sprawdzić, czy coś tu nie ma. O, jest kolejny. I mamy tu chyba miotłę, którą możemy spróbować tą miotłą. Ech, chyba jej nie podniosę. Posprzątać to. O, sprzątamy, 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 kurde. Taki syf. Okej, pchamy do siebie, bo to są drzwi zamykane. Pewnie się zaraz zamkną. Aha. Po to to jest. Co jest grane? Coś słyszę, że ktoś idzie. Słyszałem ślady. Co się dzieje? Zostaw mnie w spokoju, cokolwiek czym jesteś. Zostaw głosy. Słyszę głosy! Dobra, przestałem słyszeć głosy, bo okazuje się, że choruję na schizofrenię. O, krzesło. Okej, tu widzę jakieś rozwalone rzeczy. Ciekawe, da się schować do takiej szafy, która leży. No, można skakać. <laughs> Da się, da się, dobra. W tamtą stronę każe mi iść, ale jeszcze sobie połazimy. Koszule wszędzie, koszule białe. Jakiś pokój. Co komu? Pokój z obrazami. Nie, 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 nie. Tyle. Nie ma takiego straszenia mnie tutaj, proszę pana.
O. Coś tu jeszcze jest? Coś mi kurde wskrobie w mojej głowie, dobra. Najwidoczniej moja postać nie lubi ciemności, tak jak i ja. A też się boję ciemności. Okej, kamienie, rozwalony słup. Stare Old Archives, tak? Nie podoba mi się. Ale trzeba lecieć dalej, bo tu widzę, że... O, książka jakaś. Okej. Ktoś porozrzucał książki, no. Bałaganiarz. Okej, muszę uważać na to. Na swoje poczucie. O, serio mnie to wystraszyło, to karaluchy tylko. Chyba spadamy z tego pokoju, tu już nic nie ma. Okej, tu mamy jakiś pokój. Kurde, ale wali. <clears throat> Co tu się dzieje? Uff. Ech. Dobra, dobra, dobra. O, lantern. Dobra, nabałaganiłem i tak nic się nie stanie. O nie, ja słyszę skrobanie. Nie, nie, nie. A, tu jest skrzynka. Tinderbox. Stąd waliło, ale sprawdzę jeszcze tam. Okej, tu nie ma nic. A to złamany film. Ciemno, ciemno. Wszędzie ciemno, głucho, ciemno, wszędzie ciemno, głucho, wszędzie ciemno, wszędzie. Najgorsze jest to, że to mi skrobie po głowie.
Ale się telepie. Ja zamknę te drzwi. O. Zamykać drzwi za sobą. Aha. Jakieś bezkresne pudło. Więcej pudeł. Co my tu mamy? Nie wiem, nagrywać dalej tę serię, czy może się wycofać? O. Wciąż wątpię, nagrywać, czy nie. No, troszeczkę się zesrałem, ale jeszcze nie. Okej.
19th of August, 1839. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there will be anything left after I consume this drink. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this.
Okej, on opowiada o tym, że zapomniałem prawdopodobnie, co się działo w przeszłości.
I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact. That God willing, the name Alexander of Brennenburg still invokes bitter anger in you.
Jakiś A.
If not, this will sound horrible.
Aha, Aleksander, który nie jest w sanktuarium.
Go to the one last thing.
Muszę się zespauzować, żeby sobie przeczytać.
A shadow is following you. It's redeem us both, Daniel. Descend into the darkness where Alexander waits and murder him.
I ja napisałem do siebie list. Dosłownie. J. Daily Memories, Daily Noty. Daily Noty to save. Dailies na razie nie mam. Memories na razie nie mam. Dobra. Okej, widzę, że wszystko w porządku jest. Nie ma tu nic. Mógłbym wziąć tylko jakieś stare płynki i jakieś... Dobra, można spadać. Kurde, się boję, a jak nie wiem, co się stanie. Dobrze idę, czy nie dobrze idę? Bo ja nie wiem. Do not budge. Ja backtrackingu ja będę tu robił, Boże.
Dobra, tutaj powinien coś zrobić. Tu mam notes, tu mogę... Sprawdzę klawiszologię. Aha, mogę się wychylać, tak? No, jest przydatna rzecz. A na M mam, tu mam na diary. Dobra. A, tu jest. X. I tu jest fuel. O, teraz wiele lepiej. No. Teraz się zobaczy. Dobra, 3. O, jest wajcha. Uuu. Secrets. Okej. To jest idealny moment, żeby zakończyć dzisiejszy odcinek. Subujcie, lajkujcie. Jutro się zobaczymy na drugiej części tej gry. Więc się widzimy jutro. Cześć, pa, na.